Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na poranny przegląd prasy. Na początek obiecuję, że będę dostarczała Państwu jedynie samych optymistycznych i dobrych wiadomości. I tak na przykład w dzisiejszej Rzeczpospolitej, w dziale Nauka i Technika, w dziale, działu Medycyna, czytamy artykuł o usuwaniu próchnicy bez potrzeby używania wiertła. I oto jak się zaczyna ów artykuł. Za kilka miesięcy, najwcześniej w maju tego roku, będzie w Polsce dostępny zapowiadany od dawna szwedzki żel usuwający próchnicę. Środek uznawany jest za przełom w stomatologii, gdyż zastępuje tradycyjną wiertarkę w leczeniu wielu ubytków i wydłuża wytrzymałość zębów. No nic, mam nadzieję, że nie jest to wiadomość jedynie dla leniuchów. A z innych wiadomości wiosennych, prócz tego, że dbamy o tej porze szczególnie o naszą urodę, dbamy również o zdrowie i przede wszystkim bardzo skrupulatnie szykujemy naszą dietę. I tak na przykład usuwamy z niej kawę, przynajmniej się staramy, jak również sól i inne produkty. Natomiast nie uwierzą Państwo, że takim szkodliwym napojem oprócz kawy jest uznawane w Polsce w zasadzie za symbol długowieczności czerwone wino. I tak obok mnie pan profesor Marek Naruszewicz, prezes Polskiego Towarzystwa Walki z Miażdżycą. I panie profesorze, przed panem nie lada zadanie. Proszę przekonać, że naprawdę czerwone wino jest szkodliwe dla naszego zdrowia.
Panie profesorze, w takim razie.
No może na koniec, że lepszy, lepszy przykład niż wykład, to może ja.
Bardzo proszę i namawiam Państwa, żebyśmy wspólnie razem spowodowali to, co jest francuskim paradoksem, żebyśmy spróbowali stworzyć polski paradoks przy pomocy soku z czarnej porzeczki.
Ale chociaż, chociaż, no właśnie, zostawiamy chociaż szkło, <clears throat> żeby pięknie wyglądało. Kolor faktycznie fantastyczny. Więcej dla pana.
I właśnie ten sam barwnik, który jest w czerwonym winie, znajduje się w soku czarnej porzeczki.
No, a ponieważ to nie alkohol,
Życzę Państwu zdrowego serca.